Czy oglądałeś, oglądałaś kiedyś film Kung Fu Panda? Tam w pewnym momencie pada niesamowity tekst. Wczoraj jest przeszłością, jutro jest tajemnicą, a dzisiaj jest darem losu. Wykorzystaj ten dar losu i ciesz się właśnie dzisiaj. Dziś piękny, cudowny dzień, można się nim cieszyć i tak właściwie to od nas zależy, jak ten czas i ten dar losu, jak go wykorzystamy. Czy spędzimy go przed telewizorem, czy spędzimy go klikając w internecie, czy spędzimy go w lesie, czy spędzimy go z najbliższymi. To wszystko zależy od nas, ponieważ to my decydujemy w większości o naszym życiu. I pomyśl sobie, że jeśli czegoś jeszcze nie zrobiłeś, nie zrobiłaś, to co? To za rok na pewno będziesz żałować, że nie zaczęłaś właśnie dzisiaj. Bo gdybyś dziś zaczął, zaczęła intensywnie ćwiczyć, to za rok będziesz w innym momencie. Kiedy dziś zaczniesz swoją przygodę z rozwojem, to za rok będziesz w innym momencie. A kiedy będziesz już w tym innym czasie, to możesz żałować, że czegoś nie zrobiłeś, nie zrobiłaś rok temu. Więc nie trać czasu i wykorzystaj ten czas, który jest dany, ponieważ przeszłość minęła i do tego już się nie wróci. Obojętnie co by się w tej przeszłości wydarzyło, to to naprawdę jest historia. I na to już nie mamy żadnego wpływu. Jutro nie wiemy, czy będzie i co nas jutro będzie czekać. Czy jutro w ogóle będziemy żyć, w jakich okolicznościach, co się wydarzy i nie ma sensu tracić czasu na zastanawianie się nad tym. A teraz, czyli dziś, jest darem losu i możesz robić wszystko, cokolwiek tylko sobie zamarzysz. Więc wykorzystaj ten czas, ten czas najważniejszy, czyli dzisiaj. Zapraszam, Alina Kaźmierczak.